Радивилівське НВК, szkoła numer 1, gimnazja, Солоненко Божена, 5 В класу. Juliusz Słowacki, Jeżeli kiedy w tej mojej krainie. Jeżeli kiedy w tej mojej krainie, gdzie po dolinach moja Ikwa płynie, gdzie góry moje błękitneją mrokiem, a miasto dzwoni nad świrnym potokiem, gdzie konwalie woniące lewady biegną na skały pod chaty i sady. Jeśli tam będziesz, duszo mego łona, choć bez promieni do ciała wrócona, to nie zapomnisz tej mojej tęsknoty, która tam stoi jak archanioł złoty, a czasem miasto jak orzeł obleci i znowu na skałach spoczywa i świeci. Powietrze lżejsze, które się uzdrowi, lewem z mej piersi mojemu krajowi. Dorota Gellner, Krople. Chodzę sobie po ogrodzie, krople deszczu mam na brodzie. Skaczę sobie po chodniku z kroplem deszczu na kucyku. Tu i tam się krople mienia, schowam krople do kieszeni. O, już pełno kieszeń ma, resztę deszczu oddam wam.